Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Słucham?
Dzień dobry pani, czy to jest producent pieluszek?
Dzień dobry, tak.
Witam, agencja Gudejko, Warszawa. Proszę pani, w tej chwili prowadzimy sprawę Kasi Cichopek i Marcina Hakiela.
Dzień dobry.
No i mamy tutaj kontakt sponsorski ze sponsorami, którzy będą obsługiwali ciążę, poród i połóg Kasi Cichopek. No i chcielibyśmy znaleźć producenta, który by nam wydrukował pieluchy z nadrukami sponsorskimi. Czy państwo by się podjęli takiego zadania?
Oj nie, nie.
Ja może połączę z Marcinem. Marcin, tylko mów do mikrofonu.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Marcin Hakiel, Cichopek z tej strony, witam panią serdecznie.
Dzień dobry.
Proszę pani, no więc jakby chcąc ukłonić się w kierunku dobroczyńców i dobrodziejów, którzy czuwają nad sprawnym porodem i miejmy nadzieję późniejszym wychowaniem, dosyć hojnym, no, no przecież mówię, już głośniej nie mogę.
Do mikrofonu mów, do mikrofonu mów, Marcin. No.
E, <clears throat> chcielibyśmy im podziękować, wie pani, umieszczając loga sponsorskie na pieluszkach naszego, naszego, naszego małego dziecka.
Proszę pani, to jest tak, to jest Zbyszko Trzy Cytryny, to jest Orlen, Gazprom, Tymbark, Radio Allianz Direct, ale tam chodzi o to, żeby był cały adres, piętnaście procent zniżki na O C i A C.
Radio S K jest jeszcze.
Ale bardzo przepraszam, bardzo mi przykro, ale my nadruków nie wykonujemy na pieluszkach takiego czegoś.
Jest Polmos.
Państwo, rozumiem, że państwo odnosicie się tak jak Kamil Durczok z, z pogardą do państwa Cichopek, tak?
Nie, nie, absolutnie.
Aha, no to może jakieś pozdrowienia,
Mm.
Bardzo lubię panią, panią Cichopek.
to może jakieś pozdrowienia dla, dla Marcina, Mar- bo Marcin tutaj jest, może pani jakieś przekaże pozdrowienia, no?
No jestem tutaj, <laughs> dzień, dzień dobry.
To bardzo pozdrawiam, w takim razie życzę, no, miłego dzidziusia.
Ale...
Bardzo mi miło, dziękuję, dziękuję pani.
No, no dzidziuś nie będzie miły, bo wie pani, Marcin jest ojcem, no.
Gdyby pani nam mogła jeszcze życzyć powodzenia w właśnie.
A czy jakiś sponsoring, bo państwo możecie przekazać jakiś datek, nawet nie wiem, tysiąc pięćset złotych dla, dla Marcina.
Tak.
Bardzo mi przykro, ale to jest firma jednoosobowa.
Aha, to chociaż pięćset złotych.
Ha, nawet skromny jakiś, wie pani.
Nie, naprawdę bardzo mi
piętnaście
A w
przykro.
złotych, Marcin.
zamian, a w zamian za
Życzę wszystkiego
Poproś, poproś,
autograf.
najlepszego.
Proszę pani, piętnaście złotych chociaż, żeby pani
poproś, poproś, powiedz.
Dzięki.
mogła do nas przekazać.
Naprawdę bardzo mi przykro.
Nawet piętnaście, nie.
Będzie nam
Dziękuję, do
Dobra,
naprawdę bardzo, bardzo
widzenia.
dobra, niech się, niech pani zbankrutuje.
miło. Aha, no to jest trochę szkoda, dobrze, to do widzenia.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w S C Rock.
Więcej na w w w kropka s k rock kropka p l.